Wyobraź sobie przepełniony teatr w starożytnym Rzymie, potężnego cesarza obserwującego z loży, a na scenie komika z jednym zadaniem – wyśmiać wiarę chrześcijańską. Jednak to, co wydarzyło się tamtego wieczoru w teatrze, przeszło wszelkie oczekiwania, nawet jego własne. Ta niemal zapomniana opowieść może całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegasz Bożą łaskę. Aby zrozumieć tę niezwykłą historię, musimy cofnąć się w czasie do końca trzeciego i czwartego wieku naszej ery. Imperium Rzymskie znajdowało się wówczas u szczytu swojej potęgi, będąc centrum znanego świata, majestatyczne i imponujące, ale jednocześnie pełne wrzących napięć, szczególnie w kwestiach religijnych. W tym burzliwym okresie pojawia się główny bohater naszej opowieści, Genezjusz, mężczyzna dobrze znany w mieście jako utalentowany aktor teatralny, błyskotliwy komik i szanowany przywódca trupy teatralnej. Genezjusz nie ukrywał swojej tożsamości, był zagorzałym poganinem, człowiekiem, który według przekazów prowadził rozwiązłe i zuchwałe życie, pełne oddania rzymskim bóstwom i głębokiej pogardy dla chrześcijan. Ta charakterystyka, jak zauważysz, nie jest przypadkowa. Stanowi fundamentalny element podkreślający dramatyzm tego, co miało nastąpić później, ukazując, jak niezwykła była jego przemiana. Były to niebezpieczne czasy dla wyznawców Chrystusa. Władał wówczas cesarz Dioklecjan, który rządził od dwieście osiemdziesiątego czwartego do trzysta piątego roku po Chrystusie. Zapamiętano go nie tylko z reorganizacji imperium, ale przede wszystkim z intensywnych i powszechnych prześladowań chrześcijan, ostatnich i prawdopodobnie najbardziej brutalnych ze wszystkich. Zdobycie przychylności cesarza było kwestią przetrwania i awansu społecznego, a jednym ze znanych sposobów osiągnięcia tego celu było ośmieszanie wiary, którą Dioklecjan tak bardzo nienawidził. Sytuacja stała się napięta, gdy Genezjusz wraz ze swoją trupą otrzymał zlecenie bezpośrednio z dworu cesarskiego. Wystawić przedstawienie dla samego Dioklecjana, jego dworu i ogromnej publiczności. Cel był jasny – wyśmiać i ośmieszyć wiarę chrześcijańską ze szczególnym naciskiem na sakrament chrztu. Genezjusz, wykorzystując cały swój talent i pragnienie zaimponować cesarzowi, rzucił się w to zadanie z całym zaangażowaniem. Nie studiował chrześcijańskiego obrządku, aby go zrozumieć, lecz aby go zniekształcić, uczynić parodię jak najbardziej karykaturalną i godną pogardy. Spektakl się rozpoczął i Genezjusz grał główną rolę. Scena wyglądała następująco. Udawał, że jest na skraju śmierci, leżąc na scenie i prosząc przyjaciół o chrzt, ponieważ czuł zbliżający się koniec. Cała ceremonia była inscenizowana z rekwizytami i kwestiami stworzonymi po to, aby wywołać śmiech i pogardę pogańskiej publiczności. I plan działał doskonale. Cesarz i cały lud śmiali się serdecznie z bluźniaczego przedstawienia, oklaskując umiejętności aktora w uchwyceniu i ośmieszeniu wiary, którą tak bardzo nienawidzili. Scena w tym momencie była świątynią drwiny.
Jednak właśnie tutaj narracja przyjmuje nadprzyrodzony zwrot akcji. W dokładnym momencie symulowanego chrztu, kiedy woda została wylana na niego jako część inscenizacji, Genezjusz doznał głębokiego i natychmiastowego przeżycia duchowego. To, co było fikcją, przekształciło się w przytłaczającą rzeczywistość. Historia opowiada, że miał potężną wizję, zobaczył otwierające się niebiosa i poczuł dotknienie boskie. Anioły się ukazały, trzymając książkę, w której zapisane były wszystkie jego dawne grzechy i zapewnili go, że woda chrztu, którą otrzymywał w sposób szydzierczy, ma moc obmycia wszystkich jego nieprawości. W wizji zobaczył, jak karty tej książki stały się czyste. Poruszony tym doświadczeniem, to, co zaczęło się jako akt drwiny, przekształciło się w moment prawdziwego nawrócenia. Genezjusz wstał i z nowym porywającym przekonaniem ogłosił swoją szczerą wiarę w chrześcijaństwo, tam właśnie, przed cesarzem i całą osłupiałą publicznością. Jego koledzy ze sceny, nie rozumiejąc wewnętrznej przemiany, kontynuowali przedstawienie, ubierając go w białą tunikę, aby wyśmiać strój świeżo ochrzczonych, ale dla Genezjusza spektakl zakończył się w tym momencie. Był teraz prawdziwym chrześcijaninem. Pierwszą reakcją publiczności i nawet cesarza było zdumienie, po którym nastąpiły entuzjastyczne oklaski. Uwierzyli, że to ogłoszenie było częścią aktu, niesamowicie realistyczną, mistrzowską sztuką. Umiejętności Genezjusza jako aktora wydawały się osiągnąć niespotykany poziom prawdopodobieństwa. Jednak Genezjusz nie przestał. W miarę jak trwał w swoim wyznaniu, wyrzekając się bałwochwalstwa i wyznając wiarę w Jezusa Chrystusa jako jedynego prawdziwego Boga, atmosfera w teatrze zmieniła się drastycznie. Cesarz, zdając sobie sprawę, że to już nie jest teatr, wpadł w furię. To była zuchwałość, to była zdrada. Dioklecjan rozkazał, aby Genezjusz został aresztowany przez Plaucjusza, prefekta pretoriów, i torturowany, aby się wyparł, i złożył ofiary pogańskim bogom. Ale Genezjusz pozostawał nieugięty, opierał się wszelkim torturom, deklarując swoją lojalność do nieśmiertelnego króla nieba i ziemi. Jego odmowa posłuszeństwa Dioklecjanowi, którego królestwo teraz uważał za przemijające, przypieczętowała jego los. Odurzony odwagą i wyzwaniem aktora, cesarz rozkazał jego ścięcie. Wyrok został wykonany około roku trzysta trzeciego po Chrystusie. Tak scena jego drwiny stała się miejscem jego ostatniego świadectwa i martyrostwa. Mówi się, że został pochowany przy Via Tiburtina w Rzymie. Dzisiaj jest uznawany za patrona wszystkich pracujących w sztukach scenicznych – aktorów, komików, muzyków, tancerzy.
Jeśli ta historia poruszyła twoje serce tak samo jak moje, zostań z nami, subskrybując nasz kanał, bo mamy jeszcze wiele takich niezwykłych opowieści do opowiedzenia. A teraz powiedz mi w komentarzach, czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentu, który całkowicie zmienił twoje życie? Jaka sytuacja sprawiła, że spojrzałeś na świat zupełnie innymi oczami? Twoja historia może zainspirować kogoś innego, więc podziel się nią z naszą społecznością. Życie świętego Genezjusza z Rzymu stanowi potężne przypomnienie, że łaska może rzeczywiście przemieniać serca w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i okolicznościach. To dowód na to, że Boża miłość nie zna granic i może dościąć każdego, nawet tego, kto wydaje się być najdalej od wiary. Historia ta pokazuje nam również, jak wielką moc ma autentyczne świadectwo. Genezjusz nie potrzebował długich przemówień czy teologicznych dyskusji, jego życie i śmierć stały się najsilniejszym argumentem za prawdą, w którą uwierzył. Drodzy przyjaciele, jeśli ten film dotknął waszych serc, jeśli historia świętego Genezjusza sprawiła, że zastanowiliście się nad działaniem Bożej łaski w waszym własnym życiu, to znaczy, że nasza misja została wypełniona. Zapraszam was serdecznie do dołączenia do naszej rodziny. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii świętych i martyników. Ale najważniejsze, podzielcie się w komentarzach tym, czego nauczyła was ta historia, jakie refleksje wzbudziła w waszych sercach. Czy macie własne doświadczenia z nieoczekiwaną łaską? Wasze historie mogą stać się źródłem nadziei dla innych, więc nie wahajcie się nimi dzielić. Razem tworzymy wspólnotę ludzi poszukujących prawdy i piękna w życiu świętych. Święty Genezjusz z Rzymu, módl się za nami.